Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień, kolejny odcinek. I patrzcie, jakie piękne okoliczności przyrody. Zobaczcie, jak tu jest ślicznie. I to jest Pogoria Trójka, tylko że od drugiej strony, zaraz koło przystani. I tutaj ja wiem, że w lato bardzo dużo ludzi chodzi sobie nad wodę i się tutaj kąpie. I najlepszy przykład tego, że coś gubią. Przed chwilą znalazłem dwa grosze. Oczami. Tak to wszystko tutaj wygląda. Będę się musiał dzisiaj tutaj uświadomić, gdzie przede wszystkim ludzie coś gubią. Będzie takie pierwsze wejście. Mam nadzieję, że nie ostatnie, że tutaj po prostu szczęście dopiszę. Jako taki ka-, jako taką kapsli nie widzę, a to jest zły znak. Zły znak, dlatego że no, będzie za dużo piasku. Coś mi się tak wydaje, chociaż tutaj te zapiaszczenie to się nie zmienia aż tak często. O, widzę rybę. Tam sobie stoi ryba, ale zamiast kapsli są kamienie, więc może tego piasku aż tak dużo nie ma. Zobaczymy. Wchodzę.
Odyn, Fenu, zoba, mrówki już chodzą, budzi się przyroda, jo.
Które nie jest na żelazo na końcu, które nie jest kapslem, mi się wydaje. Zaraz je kopniemy. I to jest drugi sygnał dzisiaj. Na razie kopłem kapsle i teraz kopię to. Kopnięte, zobaczmy co to. No i mamy jakieś aluminium. Znalazłem już tam jakąś dziesięcio-dwudziestogroszówkę, a tutaj widać gołym okiem jakiś dwadzieścia dziewięć i gołym okiem to widać tutaj. Ale no, zawleczka? No a jak? No, czego ja się mogę spodziewać? Jakąś dziwną monetę chyba mam. A, dziwna ta P R L dwa złote po prostu. Ale jaki kurde stan, cholera. osiemdziesiąty pierwszy. No już mi ciśnienie przez chwilę skoczyło, bo zobaczyłem tylko rant taki żółty. dwa złote dwa tysiące szesnaście. No, sygnał sześćdziesiąt jak dzwon z samego brzegu. Myk. I powinno być w sitku. Jest w sitku. I są dwie monety, widzicie to? <laughs> Tak, te. Tą glinkę wywalmy. A tu jest tak, jedna i druga. Pięć groszy i grosz. Sweet. Sweet.
Patrzcie, drucik. O, nie, nie, tak być nie może, żebyś mi tam wpadł, chamie, bo potem po tobie będę deptał. A tym bardziej ta druga rzecz szpetna nie może tam wpaść. Ja to na razie dam na brzeg, niech se będzie. A tu mam sygnał pięćdziesiąt dwa. I coś mi się wydaje, że to będzie reszta tego słoika z czymś. Teoretycznie kopnięte, natomiast jakiś sygnał tam dalej jest. I mamy tak. I mamy, proszę was, tak. Kolejne szkło. Hej, poza szkłem mamy jakiś taki, taką starą wpinkę do włosów. Patrzcie, a tu z jakimś... Jest wpinka do włosów i jest jakiś kamień z tym. No to ciekawe, ale to jest żelazo z miedzią.
Odyn, jakieś to kąpielisko takie słabe. We no wyłaź, jedziemy gdzie indziej.
Miejscówka bardzo fajna. Ten widok na te kominy jest świetny, naprawdę jest świetny. Ale nie, nie, nie o tym teraz. Bo mam przygotowane jeszcze na dzisiaj dwie miejscówki. Mikro i mini plaża na Pogorii czwórce. Zaraz będę się zbierał. Tutaj jest, no trzeba to przyznać, fantów zbyt dużo nie ma. Zmieniam miejscówkę, może tam będzie fajniej. Najwyżej się jeszcze tutaj wróci. Natomiast, no nie ma tego dużo. Jest strasznie dużo zawleczek. Oczywiście na podsumowanie wam tego pokażę, bo teraz wam tego nie będę pokazywał. Także zbieram się, biorę gołąpa i tam mam auto na parkingu, bo tu jest zaraz parking koło tych znaków. Także tutaj jakby ktoś chciał, to też fajna miejscówa. Tylko że no wiadomo, Pogoria Trójka dokładnie tam? Gdzie tam? Tam! Tam jest dokładnie Pogoria Trójka, ta główna plaża i tam będzie o wiele więcej. Na tym myślałem, że tutaj będzie fajniej, ale na trójce tamtego też jest wpierony na bank jeszcze. Idziemy. Zagapiłem się i przywaliłem w śmietnik.
pięćset metrów, na rondzie pierwszy zjazd.
Jestem już na tych mini plażach i powiem wam, że jest tu przepięknie. Zacznijmy od tego, że woda tutaj jest kryształ, kryształ jak nie wiem. Ten piasek jest jasny jak nad, jak nad morzem. I w ogóle pewnie wiatr troszeczkę będzie przeszkadzał. Natomiast zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, jak to tutaj zarąbiście to wygląda, te zaułki takie, takie pseudoskarpy jakieś. I widać, gdzie jest, że się robi od razu głęboko, od razu się głęboko robi. Przepięknie, naprawdę.
Pogoria cztery to już jest ogromny zbiornik i tutaj są po prostu fale, bo trójka widzieliście, że była spokojna. A tutaj podmywa ten brzeg i będą rozciągnięte tutaj monety, kapsle, zawleczki. Tutaj na dole będzie to wszystko rozciągnięte z tego, co tutaj podmyło. Także biorę sprzęt i się pakuję. Pogoria cztery i pierwszy sygnał fajny, a czy pierwszy sygnał, wykopałem już dwie dziesięciogroszówki. A tutaj mam sygnał taki trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, no oby nie zawleczka, nie? Kopnięte. Ojejku, jejku, no. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery. Zarąbiste miejsce, naprawdę. Kopnięte. I mamy pięć groszy. Ja, pięć groszy i no zjedzone. Czegoś takiego się nie spodziewałem. Płytka z Nokii, chyba trzydzieści trzy dziesięć. Ciekawe. Szukamy całej. Teraz się zrobił niski. <laughs> Żelazo. O, patrzcie, ale jednak jest coś tam. Coś tam wyniuchał ten wykrywacz. dziesięć groszy. Tak, między żelazem jest dwadzieścia groszy. No i tak to płynie czas. Kapsel. Żelazo, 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 żelazo. No i tutaj już... No trzeba to po prostu wykopać. Tu jest tyle tego, że szok. Weźmy tak dla zabawy to. To pewnie będzie kapsel i jakieś gwoździe, ale kopnę. Straszny syf tu jest. Mm, patrzcie, jednak moneta. <laughs> Jednak monetę wyhaczyło z pomiędzy tego dziadostwa. No a patrzcie, jakie tu jest żelastwo, jakieś klamki. O Boże. To jest zwykła klamka. Tu jest kolejny jakiś gwóźdź. I z pomiędzy czegoś takiego Klucz. No nie gadajcie, to jest nawet nazwa jakaś. Dąbrowa Górnicza Mar- Morcinka trzy. Jest numer, ale ekspres, to jest numer wytwórcy pewnie. Zobaczmy. I jest moneta, to jest nieprawdopodobne. To jest nieprawdopodobne. Tu nawet moneta leży na wierzchu, zobaczcie. O! I ją słyszałem. Kapsla też słyszałem oczywiście, nie? <laughs> Wow. A czekajcie, zróbmy test, sprawdzian. To, co lubię. Zobaczmy. Ciekawe, czy się udało jakąś monetę znaleźć. Ech, żelazo jedno. Tutaj kolejne jakieś małe żelazo. I w zasadzie nic. Fajne kamienie. Słuchajcie, zacząłem się zbierać. E, pukałem sobie wykrywacz, pukałem sobie sito. Zupełny przypadek. Oczywiście jakieś żelastwo, ale piękne kamyczki ma. I zdziwko jak nie wiem. Pukałem sitko po prostu. Musiałem zahaczyć o ten, jak wtedy sitowałem, nie? Dobra, ale czyszczę to i spadam na Pogorię trzy, bo trzeba coś znaleźć, nie? Trzeba znaleźć jakiegoś pierścionka. A nam na Pogorii trzy ostatnio z Rafałem mi się bardzo podobało. Dobra. Koniec wykopków na dziś. Jestem czterdzieści kilometrów dalej na Hubertusie. O, przepraszam, tak pod słońce. I proszę was, zbieram chrust i będzie kiełbacha. Coś pysznego.
Może być coś lepszego w życiu? Aniżeli kiełbaska z grilla? Przepraszam, z ogniska.